Hej, dzisiaj będzie poradnik o tym, co należy kupić, zaczynając swoją przygodę ze scrapbookingiem. Teraz przed świętami muszę Wam powiedzieć, że to jest świetny pomysł, aby wykonać prezenty. Album, kartki, które można wysłać do swoich bliskich czy po prostu znajomych. I ja też postanowiłam, że właśnie będę przygotowywać album, kartki też. Na pewno Wam będę pokazywać właśnie taki album. Zresztą, tak może na zachętę, <laughs> pokażę Wam, że już właśnie jestem w trakcie przygotowywania takiego swojego albumu. To będzie album na zdjęcia. Jest już okładka i parę stron, <laughs> więc na pewno będzie o tym poradnik. No i właśnie co trzeba kupić, aby zacząć swoją przygodę z, ze scrapbookingiem. Ja akurat, tak jak wspomniałam, będę robić album i kartki, ale oczywiście można taką metodą wyklejać, też dekorować pudełka. Może to też jest fajny pomysł, może taki poradnik też zrobię, pudełko na przykład na święta. Można dekorować tak naprawdę no, wszystko w ten sposób. To jest takie dekorowanie, nie chcę powiedzieć na wyrost, ale ogólnie kartkami, ozdabianie i na przykład przy albumach e, można konkretne zdjęcie dodatkowo tak hmm, personalizować, do, no dodać coś takiego osobistego, że to nie będzie tylko taki album ze zdjęciami, ale też można wkleić, nie wiem, jakiś listek, odcisk dłoni, albo po prostu fajnie kartkami kolorystycznie to wszystko połączyć. Jeżeli chodzi o albumy, jeżeli chcielibyście robić albumy, to można po prostu robić to na kartonie. Można kupić takie kartony gotowe już w odpowiednich rozmiarach, albo można na początku kupić album. To jest taki zwykły album z pustymi białymi kartkami. To są takie zdecydowanie sztywniejsze kartki, więc łatwo jest je wyklejać i też naklejać potem na, na to zdjęcia, czy nie wiem, zrobić z tego przepiśnik, <laughs> czy inne jakieś takie notesy. Zaletą tego jest to, że od razu ten album jest zbindowany, ale można oczywiście też, na pewno Wam pokażę, zrobić album po prostu używając do tego kartonów czy takich sztywniejszych papierów i po prostu zbindować, czyli złączyć to za pomocą kółeczek, tasiemek i tak dalej, więc nawet jeżeli czegoś takiego nie macie, to też nic się nie stanie. Kolejną rzeczą, <laughs> która na pewno Wam się przyda, to są papiery, czyli to, co chyba najważniejsze moim zdaniem. I powiem Wam tak, ja osobiście miałam duży problem i taką zagwozdkę, jakie papiery wybrać, bo tych papierów jest bardzo dużo. Są takie różne gotowe zestawy, że można kupić właśnie papiery na przykład tematyczne albo odpowiedniej kolorystyce. I znajdziecie papiery w kilku rozmiarach, zazwyczaj tak standardowo. To są papiery piętnaście na piętnaście. Tu są papiery wielkości zeszytu małego A pięć. No i są też papiery takie trzydzieści na trzydzieści. I teraz tak, tak naprawdę to wszystko zależy, co chcecie robić. No bo jeżeli kartki chcecie na przykład dekorować, no to spokojnie możecie zakupić tylko takie papiery piętnaście na piętnaście albo jeszcze takie mniejsze, bo czasem można też dorwać i kupić papiery takie różne skrawki dwanaście na dwanaście i tak dalej. Ale już w przypadku takich albumów, takich większych, mój album ma na przykład dwadzieścia pięć na dwadzieścia, często są też dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, no to trzeba te papiery mocno łączyć i wycinać, no i nie zawsze taki patchwork będzie fajnie wyglądać, dlatego wtedy lepiej mieć też kilka papierów większych, albo A pięć, a jeszcze lepiej moim zdaniem mieć kilka papierów tych trzydzieści na trzydzieści, bo one po prostu się przydają. No i oczywiście z nich sobie wycinacie, tutaj już <laughs> widzicie, ja jestem w trakcie moich prac, więc widać, że sobie wycinam <laughs> wszystko i dopasowuję. Niektóre z tych papierów są dwustronne, więc możecie sobie wybierać wzór, który Wam się bardziej podoba. Możecie też oczywiście wycinać jakieś dodatkowe okienka, żeby ten wzór był widoczny z obydwu stron. Na pewno kupując, czy to w sklepach internetowych, czy stacjonarnych, czy na aukcji, spotkacie się z różną gramaturą papieru. O co chodzi? No chodzi o to, że tak naprawdę jedne są bardziej takie sztywne, jak na przykład ten, a inne są trochę bardziej giętkie. Ten ma na przykład gramaturę sto sześćdziesiąt, a ten dwieście trzydzieści. Zastanawiałam się sama, czy będzie to dobrze wyglądać, jak te papiery będą obok siebie, czy jeden nie będzie zbyt gruby na przykład do albumu, ale mogę Wam spokojnie powiedzieć, że śmiało możecie kupować papiery o różnej gramaturze. Fajnie to wygląda, można to spokojnie łączyć, nie widać jakichś różnic ani na kartkach, ani przy albumach i można te takie papiery łączyć. No, to na pewno jest do, dobra wiadomość, bo przyznam się Wam, że szczególnie te większe papiery często są właśnie o tej wyższej gramaturze. I tutaj na przykład na okładce, może tak będziecie widzieć na zbliżeniu, Ale na pewno nie widać różnicy, że ten papier jest wyższej gramatury niż te dwa, które są niższej. A może jeszcze zanim przejdę do dodatków, to co Wam będzie potrzebne z takich narzędzi, bo już mamy album lub karton lub grubszy karton. Na przykład jeżeli chcecie robić kartki, no to po prostu przyda Wam się taka kartka jak z bloku technicznego, taki grubszy, no taki kartonik, tak? Ale na pewno Wam się przyda też ekierka. Najlepsze są oczywiście metalowe, bo one się nie wyszczerbiają. Fajna też będzie na pewno gilotyna, ale jeżeli nie macie, to spokojnie ekierka i nożyczki, trochę wprawy i dacie radę. A co jest fajne, to nawet jeżeli gdzieś tam zdarzy Wam się, że delikatnie zejdziecie z tej linii, którą sobie narysujecie, <laughs> troszeczkę Wam się omsknie ręka, to spokojnie też można to potem zamaskować różnego rodzaju e, dodatkami, koronkami, ozdobnikami i tak dalej, więc nie musicie się tutaj o to martwić. To tylko co najwyżej gilotyna przyspiesza trochę pracę, ale też nie ma co się rzucać na taki wydatek, jeżeli planujecie zrobić to tylko jednorazowo, na przykład na prezent. Więc ekierka <laughs> na pewno będzie przydatna. No i teraz właśnie słuchajcie, różne dodatki, bo właśnie są istotne te papiery. A tak to ja Wam osobiście polecam różnego rodzaju koronki. To mogą być takie koronki, które kupicie w pasmanterii albo też w tego typu różnych artystycznych sklepach. Zazwyczaj się kupuje na metry, no i takimi koronkami możecie wykańczać fajnie kart, no te przechodzenie tych kartek między sobą. Możecie też robić różne kokardy. Do kokard już Wam się przyda taka tasiemka satynowa, czy też taka bardziej prześwitująca. Więc możecie wtedy robić różne fajne kokardy, kokardki, tak samo sznurki, sznureczki. To też fajnie się nadaje, to szczególnie przy kartkach. Na kartkach można też naklejać jakieś grubsze ozdoby, jakieś suszone kwiatki i tym podobne rzeczy. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o koronki, to bardzo fajne są koronki też takie samoprzylepne. To jest taka taśma i po prostu odrywacie odpowiedni fragment i ona jest, ma lep. Jak się odlepi tą warstwę taką spodnią, to po prostu się ładnie przykleja. No i właśnie na przykładzie tego <laughs> albumu, tutaj jest na przykład wykończenie, połączenie dwóch papierów taką koronką. Fajnie i to wygląda. Moim zdaniem ładniej te warstwy tak przechodzą między sobą. Wygląda jak koronka. A tutaj wykorzystałam Dziurkacze. To też jest coś, co można kupić. Oczywiście naprawdę nie ma co się rzucać na wszystkie <laughs> dziurkacze, tym bardziej jeżeli chcecie robić to okazjonalnie, ale przydają się niektóre. Um, zależy jaki album chcecie robić. Jeżeli właśnie, nie wiem, album ze zdjęciami dziecka, czy ze zdjęciami swoimi, czy komuś chcecie podarować, zrobić jakiś wspólny album, no to na przykład, nie wiem, taki dziurkacz z sercem się przydaje. A tutaj mamy jeszcze na przykład dziurkacz z koronką. Fajne są też takie dziurkacze. Akurat nie mam tutaj takie, co można robić, rogi wycinać, fajnie też wykańczać, żeby nie zawsze były takie pod kątem prostym, tylko jakoś ciekawie zakończone. A tutaj właśnie ten dziurkacz z koronką pozwala wykończyć papier tak, że wygląda jakby tak koronkowo przechodził w drugi. Więc też to jest fajny pomysł. Poza tym są różnego rodzaju stemple, stempelki, literki yy, i tym podobne rzeczy. Możecie układać własne napisy, tworzyć własne jakieś konstrukcje, rysunki i tak dalej. Pamiętajcie tylko, że kupując stempel potrzebujecie też dokupić do tego tusz i tusze też są w różnych kolorach. No i jeszcze jedna rzecz, która na pewno Wam się przyda przy tych pracach, czyli klej. Dobry jest ten klej Magic. On ma taką precyzyjną końcówkę, fajnie się trzymają na nim papiery. Drugi ewentualnie to taki w sztyfcie uchu, ale za to zdjęcia potem polecam Wam przyklejać na takie rożki, co się podkleja pod zdjęcie i w ten sposób się nakleja zdjęcia już w albumie, żeby nie smarować klejem zdjęcia od spodu, tylko właśnie na takie rożki. To też dostaniecie w różnych sklepach, chociażby fotograficznych. Aha, jeszcze jedna rzecz. Możecie e, poza takimi różnymi e, dziurkaczami kupić lub wycinać po prostu różne wzory, takie, takie małe szablony, e, różne takie ozdobniki. Tutaj jest akurat gotowy taki ozdobnik, jako że to będzie album dziecięcy, no to jest taki z ubrankami dziecięcymi na, na sznurku. To się kupuje na przykład coś takiego i się to wyjmuje. <laughs> Ale możecie też po prostu na kartonie odrysować sobie jakiś dowolny wzór, jaki chcecie i po prostu go wyciąć nożyczkami czy nożykiem i w ten sposób również dekorować. Możecie dekorować różnymi naklejkami, kwiatkami, suszem, listkami, co tylko tak naprawdę przyjdzie Wam do głowy. Tutaj nie ma ograniczeń, tylko własna wyobraźnia tak naprawdę jest jakimś ograniczeniem.
Więc o, to tak, to tak na początek i tak się, słuchajcie, trochę rozgadałam w tym temacie. Jestem ciekawa, czy w ogóle mieliście już do czynienia z taką techniką, czy kiedyś kupiliście, dostaliście taki album, na przykład album lub inną, inną rzecz, może sami już kiedyś robiliście. Jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. No i ja już zapraszam Was gorąco na e, niebawem poradniki, które na pewno powstaną, czyli chociażby o tym robieniu albumu, bo myślę, że to jest fajny pomysł na zbliżające się święta. E, pozdrawiam Was ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!